Siemaneczko wszyscy ludzie, witajcie w kolejnym odcinku Dead Triggera 2. Jesteśmy po upgrade'ach, jak widzicie już nawet na początku filmiku, że mamy już w zanadrzu, nie tylko... Boże, dlaczego zawsze muszę zmieniać pozycję akurat przy początku nagrywania? Kurwa. Mamy kochaną maczetę, mamy już w końcu granaty. Jednak poza nagraniem nie zrobiłem tego, co ja chciałem, czyli granaty i lekarstwa. Lekarstwa chociaż bo mam tego dużo. Mogę sobie później ulepszyć maczetę, ale myślę, że to zrobimy dopiero przy najbliższej okazji. Maczetę będziemy używać chyba w następnym odcinku, jednak niestety ze względu na to, że jednak... Kurde, wszystko mi teraz... Ach. Maczetę będziemy mogli w następnym odcinku, bo jednak ze względu na to, że kasa, trochę czasu i w ogóle. Także my przejdziemy, słuchajcie, poczekajcie, właśnie ja troszeczkę się tak rozpędziłem, może chyba, że coś tutaj sobie ulepszę. No nie no, pistolet mi jest zbędny, właśnie jak myślałem o M16. No ale też na razie nie mam 3 miejsca do ulepszenia sobie broni, ale to nie jest takie ważne. Na pewno mam ulepszone to miejsce, gdzie mogę sobie więcej niż 2 miejsca sobie tutaj na lekarstwa. Tutaj mamy też ulepszone. No tutaj raczej nie ma nic tutaj nowego. Kurde, jeszcze mi się odbija, no kurde, co się dzieje? Ach, dobra, mam nadzieję, że już w końcu. Może się jednak napiję. Tak, jednak niestety tutaj nie mamy nic fabularnego. Dlaczego to nazywam fabułą? Ponieważ no tak po prostu się złożyło. Mi się wydaje, że to jest raczej fabuła, bo tutaj zaczynaliśmy, to jest, tam były, trochę tam się działo i w ogóle, tak bym to określił. Ale żeby przejść do takich na przykład jak Europa, chociaż zobaczcie na przykład tutaj, musiałbym wypełnić te takie misje, które są właśnie tymi i dlatego trzeba się troszeczkę tym zająć. Fight the Silver Wires. Nie no dobra, nie wiem do końca aż tak bym chciał, właśnie chcę się napić, poczekajcie. Zrobię to tak szybko. Ach. Czerwona porzeczka, polecam. Szczególnie może nie w takie porę, ale ogólnie to jest zdrowe. No dobra. Jak widzicie, nie mamy tu jakoś takich niesamowitych tutaj rozbudowanych czy coś. Może co chwilę coś mnie drapie jeszcze na dodatek. Kurde, jeszcze mnie to wnerwia.
No niestety będziemy musieli się troszeczkę pomęczyć z tymi misjami pobocznymi. Myślę, że pod koniec może zagramy sobie arenę. No kurde, przestań mi się to powiadomienie pokazywać. No dobra, zagrajmy w coś z tych, kurde, za bardzo myszka mnie znowu troluje. Zobaczmy. Może od góry. Zaczniemy od Sentinel. Może tak na zmianę. Jeżeli coś spierdzielę, to sorry bardzo. Pamięć może dzisiaj też będzie mi nie wspomagać. No to jedziemy. Co to będzie? A znowu, o Jezu, znowu motyw, kurde, pilnowania tego miejsca. No dobra. No raczej tutaj będzie podobne miejsce, więc raczej tu nic nie będzie nowego. Spierdzielaj. Kurde, czasami te czachy mnie też mylą, ponieważ raz... O właśnie, tu był taki jeden. Da. No Boże, dobrze, że nie wziąłem na hard, ponieważ myślę, że... Trollololo, o kurde, dobra, widzę, że małe zamieszanie się tutaj zrobiło. Że tak trochę podnuciłem pod nosem z piosenki Eurowizji. Jeżeli tego nie słyszeliście, no to szkoda. A, co tak cicho się zrobiło? Podchodzić do tych zombiaków, żeby ich załatwić? No, dawaj, następny, proszę bardzo. Mogłem pójść tam, żeby to wszystko już ogarnąć, ale chociaż... No w sumie i tak bym musiał. Yeah, bitch. Nie wiem, czy on się tam... A tu jest nasz. On się rozgrzał właśnie. Dobra, może jednak... Nie, nie, nie. Rzucę granatem, jeżeli się to w ogóle opłaci. No jeszcze raz. Dobra, opłaciło się zużyć dwie granaty i jeszcze na dodatek. Dobra, trochę zombiaków tu przyszło, więc muszę bardzo trochę uważać, ponieważ nieraz mogą z innych stron schodzić. Tutaj wybijemy dwóch, tego dobijemy. Ja się troszeczkę cofnę, żeby tych powybijać. Tu był właśnie taki jeden, gdzie się zwiksował, można powiedzieć. Ajajajajaj, kurde, troszeczkę tak schodzą. Myślę, że zaraz zagramy na hardzie, już się boję, co się będzie działo wtedy. Ojej. Dobra, żryjcie granatem. O Boże, tak bardzo. <laughs> Okej. Okay. Za mną był jeden, kurde, zdążyłem. <laughs> Na czysto, jeszcze ciebie zabiję, ciebie też. Nie, chciałem jeszcze tego jednego zombiaczka rozwalić. 3000, bardzo dobrze. No, czyżby teraz troszeczkę się pobawili z zarabianiem, żeby mieć przynajmniej na zapas? Tak mi się wydaje. Jest 20 level i kolejny hajs, kurde. W poprzednim odcinku tyle zdobyłem, a jeszcze znowu... No dobra, mam 30 właśnie tysięcy, właśnie. To sobie ulepszymy maczetę przy okazji. Sobie wyprodukuję... O, mogę zupgrade'ować sobie granata. 360 damage'a, no trzeba przyznać dużo. Boom chickeny, nie, miny. W sumie miny są dobre, ale wolę granaty, są bardzo fajne i w ogóle, dlatego się do nich bardziej przyzwyczaję. 3 granaty już się robią. No to jedziemy dalej. Co by to teraz zagrać? Mógłbym oczywiście tutaj jeszcze tych pobocznych, ale to są takie mało istotne, mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Boże, tak. Escort? A, miałem wziąć hard. A, dobra, następnym pozagramy w hardzie. Kurde, zapomniałem właśnie o hardzie. No ale dobra, mamy... A, znowu motyw, że mamy pójść do tej blondynki, tak? Czyżby? Ta, motyw z blondynką. Znowu będzie... <laughs> No nie no, sorry bardzo, no ale jak można drugi raz tutaj przyjść?
Glad to see you here.
No proszę cię, kochany. Glad to see you here. Albo dobra, troszeczkę inaczej. O, daj mi kiss, kiss me. <laughs> Dobra, ciebie zabiję. O, siema. I jeszcze raz w dupę. O, dobra. Zginąłeś bardzo dobrze. Oj, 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 właśnie, kurde. Zostawcie, kurde ją, zostawcie ją. Fuck you. O Boże, dziewczyno. Dzisiaj masz jakiegoś niefarta, bo kurde, już trochę z życia straciłaś. Tak, wiem, że muszę uważać w ogóle, bo ma mało hapsa, ale... Co ja mogę poradzić? Muszę najbliżej do niej tak... Najbliżej być obok niej. O właśnie, tu jest następny. No oczywiście zrobię to. Żeby było bezpiecznie, kurde, właśnie się boję. No i co, i co, i co? Boże, czemu tak mało waliłem? Tam zombiaczki? Nie wiem, wydaje mi się właśnie... No właśnie idzie następny. A może tu będzie? Nie. Chciałem zobaczyć, czy tu będzie świnka, ale też nie ma. Czyli jednak nie za bardzo, no i tyle. Nie ma tutaj jakichś świnek, które zazwyczaj są w jakichś misjach. Dostałem ammo? Nie, nie do końca, bo nie zauważyłem. Będzie tu zaraz boss. Nie, ale idzie zombiak.
Wtedy trafiliśmy na kamikadze, jak dobrze pamiętam. Teraz nie wiem, czy trafi się znowu. No, zobaczymy. Jeśli bo dostałem, teraz dostałem, bo muszę podchodzić. O Jezu, dziewczyno. Czemu stoisz? Czemu stoisz? Holy shit. Dobra. Muszę uważać, troszeczkę tu za plecy. Ta sobie jakoś radzi, jak zawsze. Tego zabiję. Nie wiem, co tam dostamy. Full ammo. Dobra, skoro ja mam tyle full ammo, to trzeba trochę postrzelać. Trrr. Epic fight me. Dziewczyno, idź, idź, ja cię tutaj eskortuję, eskortować, będę blokować. Drrrr. Co tak mało? Drrrr. Żryj, że shotguna. Dobra, i tak będę musiał do niej pójść. No dalej, kiss me. Chodź tu. Nie, co się odwracasz? Może... A, to może dlatego. <laughs> Listen, thanks for to help. Please. Okej. Jak to wygląda? No, mniej więcej. Ale teraz, tak jak obiecałem, to w następną misją będzie hard. Tylko zobaczmy, jak tam w ogóle produkcja. Zaraz będę miał drugiego granata. Czy wypróbować sobie teraz maczetę? Nie. Tak jak obiecałem, w następnym odcinku zagramy, ponieważ to trochę chcę mieć ulepszony. Chociaż... Nie no, bo i tak w porównaniu z mieczem maczeta i tak chyba będę chciał go zobaczyć, więc kurde. No dobra, niech będzie. Zmienimy na maczetę i zobaczymy najwyżej. Co tu teraz mamy? Może Assault? Tak, może zagramy Assaulta i na hardzie. Niech będzie w końcu ten hard. Tylko że mamy z maczetą, więc troszeczkę to będzie inaczej. Oczyść arenę z zombiaków. O kurwa, to wygląda jak jakiś miecz. Holy shit. Dobra, widzę, że trochę tu będę musiał się pomęczyć. Ajajajaj. No widzę, że hard jednak jest trochę wymagający, ale widzę, maczeta jest nawet dobra. Jest długa. <laughs> Nie no, bez przesady, no. Kurde, i znowu do mnie podchodzą i się kłaniają. Oh my did the shit. No jednak maczeta to trochę taka ciężka broń. Ale się da przeżyć. No, ale trzeba przyznać, dobra, fajna broń, ale wolę szybkie jakieś. Nie wiem, czy maczeta należy do takich broni lekkich, chociaż no mogę się mylić. Nóż był troszeczkę szybszy, mi się wydaje. Nie wiem, czasowo mi się wydaje, tak timingowo i w ogóle to mi się wydaje, że nóż jest troszeczkę szybszy od maczety. Chociaż oczywiście mogę się mylić. Mogę oczywiście później zagrać maczetą i się okaże, że ona jest OP, bo po upgrade'zie jest naprawdę niezły i w ogóle. No nie wiem, zobaczymy na razie. Ale stawiam, że taka będzie moja ocena. O kurde, chyba mu... Mi się wydaje, że jak używam maczety, to powinien zombie zginąć, kiedy trafiam w głowę, bo czasami to tak powinno wyglądać, że o, jebnąłem w głowę, o, gin, kurwa, i tyle. No tak się naprawdę nie dzieje. No niestety, nie wszystkie bronie są takie zajebiste i w ogóle. Dlatego czekamy na... O Jezu, zgincie, kurde, został... No dziwo? O Jezu, za plecy. Dobra. Chcecie? To macie. <laughs> Kurwili mnie i tyle. O, właśnie, zapomniałem. O! Tak zrobić, ponieważ chciałem sobie przesunąć leciutko mikrofon do ust. Oczywiście obserwuję tam z boku i w ogóle, czy ktoś tutaj mi się nie podkradł. <laughs> Ale nie, nie i nie. Jak tam wygląda sytuacja? No, powiem wam, że trzeba troszeczkę jednak się pomęczyć. Zobaczmy, jak tam tą playersy. No, na pewno trochę ludzi tutaj gra. Sami zobaczcie, kurde, jakie punktacje. Najlepszy God of War, kurde, jaki normalnie. No, do Dustina i Bartosia Kubicy mam troszeczkę, no. Spójrzmy na to. Dobra. Co by teraz zagrać? W Defenda? Assaulta już graliśmy. W Defenda, a może Operation? Może w Operation? Już dawno Operation nie robiłem. No to zagramy w Operation na hardzie. Chociaż mogłem sobie zmienić na nóż, bo mi się wydaje, że w tej chwili... Dobra, widzę, że i tak będę... Dobra, spróbujemy troszeczkę mniej się pobawić broniami lekkimi. Chociaż nie wiem, czy maczetę można zaliczyć do takich broni. O kurde, to będzie hardkorowo, bo widziałem multum, kurde, zombiaków tutaj. O fuck. <laughs> O fuck, dobra. Naładuj się szybciej! O kurde, kamikadze. Ajajajajajajaj! Dobra, muszę... O, świka! Kurde, chcę szybciej. Ajajajajaj! Kurde, gicie! No, gdzie jest kamikadze? Kurde, gdzie jest kamikadze? A tu jest kamikadze, dobra. Żryj granata.
O kurde, bez. Kurde, ale dobra, zdążyłem, kurde, zdążyłem. O to chodziło. Jednak się podleczę jednak, na wszelki wypadek. Zbudować cysternę, dobra, już idę, wezmę maczetę. Chociaż nóż mi się wydaje jest tak lekki, że w chodzeniu jest nawet jeszcze szybszy. Zobaczcie, nawet zombiaka na 4 musiałem aż maczetę użyć. Teraz nie, znowu będzie z 3. Jezu, jak oni pędzą tutaj do mnie sami, kurde. Dawno Operation nie robiłem, właśnie trochę takie śmieszne. No jednak jest trochę taki siężny, no, dlatego trochę tutaj... Dobra, budujemy, muszę się podrapać. O kurde, mnie swędzi. Holy shit. On będzie tutaj. Właśnie. Mam lepszy pomysł. Chodź, wyjdź z tego i chcę, kurde, cię zniszczyć maczetą. Taka jest moja rada dla ciebie. Najpierw oczywiście zombiaki powybijam. O właśnie, wypluj to sobie z siebie. Sorry ludziska za ten mały problem. Tak wyciąłem to akurat, ponieważ jak się potem okazało, laptop się wyłączył, dlatego przegrzewanie się laptopa powoduje, że niestety laptop się wyłącza i musiałem aż przerwać to nagranie, albo automatycznie się wyłączyło, dlatego musiałem to jakoś pozmodyfikować i w ogóle, ale zobaczymy. Dobra, słuchajcie, zagramy jeszcze jakąś jedną misyjkę, więc myślę, że będzie na tym już koniec, ponieważ nie chcę za bardzo ryzykować. Jedynie co mogę powiedzieć, to spróbuję to nagrać na początku, wam powiem, gdzieś tak wieczorem, ponieważ ja nagrywam troszeczkę tak między, to jest czasem obiadowym, czyli tak 14, 15, coś takiego. Dlatego nagrywam o tej porze, ponieważ chcę mieć przynajmniej lekki zapas, bo jeszcze później to na pewno wstawię. Dlatego tak widzicie. Później sobie dzisiaj wieczorem nagram jakiś sobie odcinek, może nie Dead Triggera, tylko na pewno z czegoś innego, więc zobaczymy. Postaram się szybko zakończyć tą misję. Żryj kurwa. I jeszcze jeden. Dobra. O, mam element, jak fajnie. O, mam do Dual Glocka, mam do Dual Glocka, <laughs> hehehe. Nareszcie, jestem z siebie dumny. Mam w końcu Dual Glocka, mam nadzieję, że się znowu nie spierdzieli laptop tak jak ostatnio. No dobra, widzę, że nie mamy tutaj.
Kochanej złotej skarbonki, złotej świnki. O Jezu, tak wolno chodzić. Pomogę ci. Ale kurde, ma naprawdę troszeczkę daleki, daleki zasięg. Pyk. Pyk.
Hell yeah!
Pyk. Hajs. Dobra, szybko, szybko. Żebyśmy mieli to z głowy. Cierpię z przyjemnością. Ajajajajaj, chodź tu, kurwa.
Fight coming in.
Nie ma co. Chodźcie tu. Wypierdzielę was z tej areny. La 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 la. Nie, sorry. La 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 la. Kurwa. Tak powinno być. <laughs> Jeszcze sześciu, kurde, gdzie oni będą? Tu już widzę jednego. 5. 4. 3. 2. 1. Albo i nie. Żryj!
The world of pain.
<laughs> Idealnie, po prostu, idealnie. Dobra. Ile jak tam z punktacją? 260, to nawet ładnie. Zobaczymy jeszcze tylko punkty, jak tam wygląda w ogóle. Nie, właśnie wypadło z poprzedniej misji, co mnie spierdzieliło. No właśnie zapomniałem, że byłem w innym miejscu, tylko chciałem zobaczyć.
What do we have here?
O, jest do Dual Glocka, jak fajnie. Zobaczmy w ogóle, czy mogę wyprodukować Dual Glocka. Mogę! To budujemy! Oczywiście. Dobra, ludziska, tutaj zakończymy nasz odcinek. Sorry oczywiście bardzo jeszcze raz za ten problem, ale niestety, no taka jest sytuacja, takie mam warunki, niestety nic z tym nie poradzę. Jedynie wieczorem oczywiście będę mógł nagrać na luzie i spokojnie, bo dzięki temu jest lepsza pogoda po prostu i tyle. Także dzięki wielkie za oglądanie, jeżeli oczywiście wam się spodobało, to oczywiście łapka w górę. No i do usłyszenia w następnym odcinku. Dzięki wielkie, na razie.